Lesiu, dasz sobie radę. Nie zrobisz dzisiaj żadnego botcha. Wiem, że potrafisz, Lesiu, dasz sobie radę. Po prostu zacznij i zrób to, co od ponad dwustu... Już się nagrywa. O, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut i dzisiaj porozmawiamy sobie o SmackDown z dnia jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jesteśmy w drodze na Elimination Chamber już w przyszłą sobotę, ta gala pay-per... <laughs> Kurde, cały czas się nie mogę przyzwyczaić, przecież to nie jest gala pay-per-view, to jest premium live event yy, i oczywiście zapraszam na live reaction. Na razie będę sam, ale może uda mi się kogoś namówić. Yy, no i jednocześnie będziemy oglądać Elimination Chamber i Kinguin Primetime Wrestling Blackout, więc jeżeli nie idziecie do Chorzowa, to serdecznie zapraszam. Lajkujcie, subskrybujcie, a teraz zobaczmy, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce, którą rozpoczęliśmy od proma Sonyi Deville, ale tak wstępna jeszcze informacja, ponieważ dzisiaj na komentatorce był Corey Graves, a to tylko i wyłącznie dlatego, że Pat McAfee jest na Super Bowl. Ale tak, wyszła Sonya Deville i powiedziała, nie będzie mi tu Ronda Rousey rządzić tygodniówką, ja tu jestem władzą i nie można mnie tak po prostu atakować, szczególnie kiedy mam na sobie marynarkę, więc zgłosiłam petycję do zarządu W W E, żeby ukarać Rondę grzywną stu tysięcy dolarów i żeby ją zawiesić, ale wtedy wyszedł Adam Pearce i powiedział, że dostał e-maila, czy tam es em es-a, czy cokolwiek od Vince'a McMahona i jedną z informacji tam zawartych było to, że to, czego Vince McMahon nie może najbardziej znieść, to authority figures, którzy wykorzystują swoją władzę. Pewnie Stone Cold, jak to zobaczył, to po prostu powiedział what? Ale tak, petycja o ukaranie Rondy została odrzucona, Sonya nie może dzisiaj dotknąć Naomi i jeśli się do tego nie zastosuje, to będą poważne konsekwencje. A potem na arenę wyszła Naomi, która powiedziała, no Vince powiedział, że nie możesz mnie dotknąć, ale nie napisał nic o tym, że ja nie mogę dotknąć ciebie i sprzedała potężnego slapa i w taki sposób segment otwierający się zakończył. Następnie pierwsza walka i tu pierwszy minus na tygodniówce, ponieważ, no dobra, nie będzie jeszcze sam minus, minus i plus, ponieważ walka sama w sobie była dobra, ale tak, Los Lotharios, którzy od dzisiaj są nazywani Lethal Lovers, mm, brzmi zmysłowo, kontra New Day, czyli rewanż z zeszłego tygodnia. No i naprawdę walka była bardzo fajna, tylko no kurde, dostaliśmy tą walkę tydzień temu i czy musimy tak tydzień w tydzień powtarzać te same walki, szczególnie, że następną walką będzie kolejny rewanż z zeszłego tygodnia, ale tak, Los Lotharios mają nowy gimmick, ponieważ od teraz, kiedy wchodzą na arenę, to mają kiss cam i tam znaleźli jedną dziewczynę, którą z dwóch stron pocałowali w policzek. Jak W W E będzie w Europie, to specjalnie na tej pingi SmackDown pójdę do pierwszego rzędu, żeby Los Lotharios zrobili na mnie kiss cam. Od dzisiaj jest to moje marzenie, ale jak już wspomniałem kilka razy, walka była naprawdę bardzo, bardzo fajna. Szkoda, że rewanż z zeszłego tygodnia, no ale to jest W W E, musimy jakoś to przeżyć. A samo starcie zakończyło się po roll-upie, więc witamy na wyspie pięćdziesiąt pięćdziesiąt bookingu.
Czyli w przyszłym tygodniu zapewne walka po raz kolejny Los Lotharios kontra New Day, chociaż nie, bo były przecieki, jeśli chodzi o przyszłą tygodniówkę i tej walki nie było. Ja w tym tygodniu nie będę mówić, co wydarzy się w przyszłym tygodniu, ponieważ wtedy po co miałbym nagrywać w przyszłym tygodniu Shortcut, ale jeżeli ktoś chce już dzisiaj wiedzieć, co się wydarzy na przyszłotygodniowej edycji Friday Night SmackDown, no to może sobie zajrzeć w internecie, te przecieki krążą. Potem miał być wywiad z Viking Raiders, ale zaatakowali ich Usosi i zabrali Wikingom hełmy. Okej. Następnie wywiad z Romanem Reignsem, który prowadził Michael Cole. Zaczął on od tego, jaki Goldberg nie jest zarąbisty, że tam w W C W wygrał ponad sto siedemdziesiąt walk i co na to Reigns, a on wtedy powiedział, że gdyby on był w W C W, to cały czas ktoś by tam wygrywał, ponieważ wtedy W C W nadal by istniało. Następnie Michael Cole przeszedł do jego ostatnich wyczynów w sensie Goldberga, że tam pokonał Brocka Lesnara na Survivor Series w dwa tysiące szesnastym roku i dwukrotnie był mistrzem Universal. Na początku Reigns się zdenerwował, że znowu trzeba mówić o tym Brocku Lesnarze, że on go już męczy, a jeśli chodzi o to, że Goldberg był tyle razy mistrzem Universal, to co to zmienia, skoro jest najlepszym mistrzem Universal w historii? Ostatnim pytaniem było o to, że Roman miał się zmierzyć z Goldbergiem na WrestleMania trzydziestej szóstej i czy od tego czasu coś się zmieniło. Wtedy Reigns powiedział, że od tego czasu dużo się zmieniło, że on jest kompletnie innym człowiekiem i że te dwa lata temu być może Goldberg miałby jakieś szanse, ale teraz on po prostu go zniszczy i nie jest to predykcja, to jest spoiler. A cały wywiad zakończył tym, że na Elimination Chamber zgoldberguje Goldberga. Później to zostanie wspomniane w wywiadzie z Goldbergiem. A teraz kolejna walka, czyli po raz czwarty Aliyah kontra Natalia na SmackDown, tym razem w Dungeon Style meczu. No i co, panie sobie walczą, walka trwała, nie wiem, może trzy minuty, może nawet nie. W pewnym momencie Natalia zapina sharpshooter, yy, Aliyah doczołguje się do lin, jednak to jest Dungeon Style match i tutaj nie ma rope breaków, yy, więc Aliyah klepie i Natalia w końcu jakąś walkę wygrywa. Po walce atakuje Aliyę, wychodzi Xia Li, która pojawia się raz na miesiąc, ratuje Aliyę i chyba nic więcej o tym nie mogę powiedzieć. Potem film o Rockim Johnsonie, czyli o ojcu The Rocka, który lektorował właśnie The Rock, a następnie kolejny odcinek podcastu Insane, czyli podcastu Samiego Zayna, którego gościem był Shinsuke Nakamura. Na początku coś tam powiedział o Johnnym Knoxville'u, następnie wyszli Rick Boogs i Shinsuke Nakamura. Tam Zayn zaczął od tego, że w przyszłym tygodniu bez większego problemu pokona Shinsuke i stanie się nowym mistrzem interkontynentalnym, a następnie zaczął mu mówić, że przecież kiedyś byłeś ze mną, byłeś z Mastermindem, a teraz chodzisz z tym debilem Rickiem Boogsem, który ma dużo mięśni, a nie ma mózgu. No i to oczywiście obraziło Boogsa, który chciał odpowiedzieć Samiemu, dotknął mikrofonu i został porażony prądem, a przynajmniej to chciało W W E, żebyśmy pomyśleli. Wtedy Shinsuke sprawdził, czy wszystko z Boogsem jest ok, dostał potężnego Helluva Kicka i tak. W W E, bardzo was proszę, niech na WrestleMania Rick Boogs zdobędzie mistrzostwo interkontynentalne, ja go kocham.
Z całego serca proszę, zróbcie to. Potem przechodzimy na zaplecze, gdzie są sobie Happy Corbin i Madcap Moss, który ma pis... Limo. Family friendly content, no ale tak, Corbin ma mieć walkę z Cesaro, ale Moss musi zostać na zapleczu, ponieważ będzie mieć badane oko. No i tak właśnie kolejna walka Cesaro kontra Happy Corbin i dowiedzieliśmy się, że Happy Corbin jest w ogóle niepokonany od tam, nie wiem, sierpnia czy od kiedy w singlowych walkach, co z tego, że w pojedynkach tag teamowych z Madcap Mossem przegrał już chyba z milion razy od tego czasu, ale tak, walka krótka, okej. Zakończona po End of Days i tak Cesaro w stu procentach czysto przegrywa z pieprzonym Happym Corbinem. No i teraz pewnie będzie budowany jego gimmick, że jest on niepokonany i dopiero na WrestleMania pewien Szkot yy, w końcu zdoła go przypiąć i w taki sposób to się wszystko zakończy. Yy, niesamowita historia, ale tak ponownie przechodzimy na zaplecze, gdzie yy, Madcap Moss jest sobie u lekarza i mówi, że no nie widzi na to prawe oko i chyba jego walka z Drew McIntyrem na Elimination Chamber musi zostać odwołana. Wtedy mu powiedział, żeby zamknął oczy, potem otworzył prawe oko, co widzi? Co widzi Madcap Moss? Widzi miecz, ponieważ tak, tam jest Drew McIntyre i okazuje się, że jednak Madcap Moss widzi bardzo dobrze i ta walka się odbędzie i będzie to walka Falls Count Anywhere. Drew, dlaczego ty jesteś w tym storyline? Jezus Maria, ty powinieneś walczyć z Romanem Reignsem, a nie kurde ganiać się za Corbinem i Mossem. No i tak potem groził mu, że go przepołowi swoim super mieczem. A teraz wywiad z Goldbergiem, gdzie na początku Michael Cole zapytał się go, czy to nie jest o ten jeden powrót za dużo i wtedy Goldberg powiedział, że zawsze słuchał tych ludzi, którzy mówili mu, że nie powinien wracać, ale teraz po prostu go to nie obchodzi, będzie stary Goldberg, który kompletnie zmiażdży Reignsa. Następnie powiedział, że mógł się zmienić przez te dwa lata, że teraz jest Tribal Chiefem, jest Head of the Table, ale Goldberg się nie zmienia i Goldberg cały czas będzie miażdżyć i to samo stanie się z Reignsem, a następnie powiedział, że na WrestleMania trzydziestej ósmej będzie walczyć z Brockiem Lesnarem. Mam nadzieję, że ta walka nie dojdzie do skutku, ponieważ o ile nie chcę widzieć po raz trzeci na WrestleMania Brock Lesnar kontra Roman Reigns, tak jeszcze bardziej nie chciałbym widzieć po raz trzeci na WrestleMania Brock Lesnar kontra Goldberg. No i taki wywiadzik nawet całkiem spoko. I main event, czyli walka o SmackDown Women's Championship, Naomi kontra Charlotte Flair i powiem wam, że nie spodziewałem się tego, ale była to naprawdę bardzo fajna walka, w sensie jakbym zobaczył takie starcie na jakimś mniejszym pay-per-view typu Backlash, Payback czy coś takiego, to ja bym był ukontentowany, ponieważ panie pokazały kawał świetnego kobiecego wrestlingu i muszę wam powiedzieć, że jest to chyba najlepsze starcie kobiece w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w sensie w tym momencie nie przypominam sobie jakichś lepszych pojedynków, w A E W chyba nie było żadnego bangera. Jeśli chodzi o W W E, no to były walki z Liv Morgan i Doudrop, Becky Lynch na pay-per-view, ale one również były gorsze, więc no jak na razie Naomi kontra Charlotte pokazały największą klasę, takie powiedziałbym cztery i jedna czwarta gwiazdki.
Według mnie na spokojnie, ale ostatecznie po Natural Selection księżna W W E broni swojego tytułu, co jest raczej logiczne. Po walce przychodzi Sonya Deville, która tauntuje Naomi, mówi mu, ale ty jesteś do dupy, i wtedy Naomi ją atakuje, jednak wraca Charlotte i ratuje Deville, ale potem na ratunek przychodzi Ronda Rousey. No i tak panie chwilę walczą, Ronda grozi Deville, że zaraz złamie jej rękę, ale ostatecznie to się nie wydarzyło i w taki sposób SmackDown się zakończyło. W większości było takie sobie, w sensie ta walka na przykład Natalii z Aliyą, no to po co, ta walka Cesaro i Happy Corbina, no po prostu smutno się patrzy na Cesaro. Yy, Te wywiady z Romkiem i Goldbergiem nie były najgorsze, Los Lotharios kontra New Day, fajna walka, no i main event naprawdę chapeau bas, ale w całości nie było to najlepsze show, w sensie yy, był ten moment, gdzie skończył się wywiad z Reignsem, potem właśnie był ten Dungeon Style match, potem Insane, potem Cesaro kontra Happy Corbin, potem jeszcze ten wywiad z Goldbergiem, gdzie nie było w sumie nic takiego i miałem takie, a, a, w sumie takie sobie to jest, ale końcówka mi to wynagrodziła i, i nawet nie żałuję, że to SmackDown obejrzałem, także nota niech będzie pięć na dziesięć, ponieważ i tak do takiego SmackDown, które było w zeszłym roku, to się nawet nie umywa. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił do was Lesiu z AttitudePolska, lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!